No cześć moi drodzy, z tej strony Ogniem Plujący po cichu. Jako że już przez jakiś czas mnie nie było, stwierdziłem, że wrócę z kolejnym odcinkiem, który może trochę ludzi podenerwować, bo to kolejna z rzeczy, które no ciężko dostać. Knight Questor, Larissa Shadowstalker. Bardzo ładna figurka, jeżeli ktoś lubi Sigmarytów. Ma swoje dość ciekawe takie cuda niewidy. No nic. I dlaczego mówię, że rzadko ją można dostać? Ponieważ jest to specjal wydawany na rocznicę sklepu. Także specjalnie na to zostało w tym roku wysłane coś z Sigmarów. W tamtym roku był jakiś Nagash, coś ten deseń. Dzisiaj mamy jednego z nich. A więc zobaczmy, cóż mamy tam w środku. Wyjątkowo jestem dzisiaj na pięknym, czystym biurku, prawie, w pokoju u Płomyka, ponieważ na dole jest tłum i nie mógłbym nagrać w spokoju filmiku, także nagram sobie tutaj. Ach, nie ma to jak otwierać jedną ręką pudełka, na pewno się Atagenix ucieszy, że nadal mam tą wprawę. O, proszę bardzo, pomocna dłoń Płomyka, jest War Scroll, jest figurka z złą stroną, ale co tam. To nic, popatrzmy, cóż my tutaj mamy. Żeby nie rzucać na to sobie zbytnio cienia, bo lampa jest akurat tutaj za mną. Ach. Pierwsza rzecz, jaka rzuca się w oczy, którą zauważyłem, jest ciekawa, to to, że figurka ta nie jest robiona w Chinach, jak większość z nich, czy tam w Korei, tylko jest robiona w UK, United Kingdom. Także robione tu u nas na miejscu, a więc popatrzmy, co my tu mamy. No ładne plastikowe obudowanie na cudo, żebyś nie popsuć. Zasłaniasz mi ognik, dodajesz mi niepotrzebny cień. No i co my tu mamy? No, szczegóły tradycyjnie, jak to szczegóły? Cudu nie ma. Tyłka nie urywa, ale jest dobrze. Podstawka, jak to podstawka? Zwykła. I mamy całą instrukcję. Instrukcja dość prosta, no ale popatrzmy na zdolności. Zasięg, ruch 5 cali, no dobra, szybkie to nie jest. 5 obrażeń, no już lepiej. Save 3+, Bravery 9, no dziewiątka jest takim standardowym, tutaj cudów nie ma. <clears throat> I podobno poprzednio była jako Protector Prime dla Boga Króla. Potem ją troszkę zmieniono. A więc co my tu mamy? Używa tej swojej glawii. To o takie to długie coś, to podobno się glawia nazywa. Tak oni twierdzą. Zasięg 3 cale, no to już jest tak nawet fajnie. Walczy z tylnej listy. 5 ataków, 3+, 3+, minus 1 rendu, 1 damage. Nie jest źle. Co do tego to może zrobić?
Popatrzmy, jeżeli niezmodyfikowany roll za atak tą jednostką wynosi 6, glawia przeciwko potworowi, glawia ta zadaje D6 obrażeń zamiast jedno. No to już całkiem ciekawe. Do tego, jeżeli walka ma miejsce w Ulgu, w terenie cieni, czy tam w realmie cieni, można wyrolować ponownie wszystkie charge rolle dla tego modelu. I do tego jeszcze nie ma Mystifying Miasma, nie wpływa na tą właśnie jednostkę. Dodajesz też +1 do save rolli za wszystkie ataki przeciwko broniom długiego zasięgu przeciwko nim, czyli tam łuki, kusze, splucie i inne cholerstwa. Jeżeli jakaś jednostka w promieniu 6 cali od tego jest potworem w fazie walki, jeszcze raz. If this model is within six, aha, czyli może dostać jeszcze ekstra 3 cale ruchu, żeby walczyć z potworem. Do tego można powtarzać hit rolle przeciwko potworom wroga. Także, no, taki rycerz, no błędny rycerz, no Knife Questor. Jak to błędny rycerz? Tu żadnych cudów nie ma, nic się nie zmieniło. A więc czy warto? Ciężko powiedzieć. Wiem, jakie ceny są już na necie i są one co najmniej dwukrotne w porównaniu z tym, za co można tą figurkę kupić w sklepie, jak są promocje. Czyli już widziałem je po 40 funt, bo widziałem je po 60, ale po 40 mniej więcej chodzą. A czy ktoś z Was dałby 40 funtów za figurkę? No, decyzja należy do Was. Ja wiem, że ja nie dałem. To na tyle. A więc jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście coś wiedzieć, dajcie znać. Jeszcze jest możliwość kontaktowania się ze mną w sprawie załatwiania sobie tej pięknej subskrypcji na temat właśnie Sigmara i to wszystko magazynu, żeby magazyn był do Was przesyłany do Polski. Tak jak mówiłem, wchodźcie na Ognisty Warhammer, kontaktujcie się tam ze mną na Facebooku i tam Wam podam wszelkie szczegóły. Nie kosztuje Was to nic dużo więcej, ja pobieram tylko koszt przesyłki i wsio, ponieważ przesyłam Wam tą paczkę, w której to przychodzi. Ja jej nawet nie otwieram, więc nie jest co jest w środku. Ja tylko wkładam i przesyłam dalej za dodatkową opłatą pocztową. Czyli robię coś, czego ta piękna firma, która to wysłała, sama nie zrobi. A więc do usłyszenia już w następnej części. Nie zapomnijcie subskrybować, łapka w górę, jeżeli Wam się podobało to, co mówiłem. Jeżeli nie, no to łapka w dół, mi to tam wsiła ryba. Nie podoba Ci się, to nie patrz. A jak Ci się podoba, to zapraszam ponownie. A więc do usłyszenia już w następnej części. Hej!